W ruchu Światło-Życie odkryłem Chrystusa, odkryłem piękno Kościoła, które, którym się zachwyciłem, którym staram się dzielić z innymi. Dzień Święta Chrztu Pańskiego jest przede wszystkim dniem patronalnym naszego ruchu. Pod przewodnictwem biskupa modliliśmy się dzisiaj na mszy świętej o dary Ducha Świętego, aby Duch Święty nam towarzyszył przy podejmowaniu różnych wyzwań, które czekają nas w tym roku.
Światło Życie jest to największy ruch, jaki w kraju naszym powstał. Jest to również ten ruch, który ubogaca wszystkie dary charyzmatyczne Kościoła i którego przyszłość jest niesłychanie ważna dla Kościoła w Polsce.
Ruch Światło Życie dał mi bardzo wiele. Generalnie e, pokazał mi Pana Boga w taki bardzo bliski sposób e, i przemienia mnie cały czas. Staję się, myślę, coraz bardziej dobrym człowiekiem.
Wspólnota w życiu nam bardzo dużo daje. Przede wszystkim umacnia nas, wskazuje nam drogę, jaką mamy iść. Dlatego ten ruch teraz tak mocno się rozrasta.
Dla mnie to przede wszystkim jest radość, radość każdego dnia, że mogę właśnie uczestniczyć w czymś tak pięknym, w ruchu Światło Życie, gdzie mogę spotykać Pana Boga w każdym człowieku.
Wydaje mi się, że taką konstytutywną zasadą ruchu Światło Życie powinien być prolog Ewangelii Świętego Jana. On mówi, że w Jezusie, w tym Słowie, które stało się ciałem, objawiło się i światło, i życie. Życzę, żeby ten rok, rok, o którym przed chwilą słyszeliśmy, ma, zawiera tak ważne, ważne wydarzenia, żeby te wydarzenia dokonały się również z aktywnym udziałem ruchu Światło Życie. Niech światło oświetla nasze życie, niech życie prowadzi nas do światła. Amen.